Sposoby izolowania sufitu. Duża utrata ciepła pomieszczenia i zimne powietrze z sufitu, co jest konsekwencją. Jak dostosować plastikowe okna? Dostosowanie plastikowych okien własnymi rękami. Instrukcje regulacji. Raczej popularny element budynku jest uważany za plastikowe okno. Jak wybrać dywan w salonie? Materiały, rozmiar i kolor. Czas minął, gdy dywany zawieszono na ścianach i zakrył podłogi w mieszkaniu. Dywan. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Drewniana podłoga jest dziś najbardziej popularna, ponieważ drzewo jest naturalnym materiałem przyjaznym dla środowiska, który nie zawiera alergenów, ma doskonałe cechy termiczne i ma wyjątkową zdolność do wchłaniania nadmiernej wilgotności z pomieszczenia. Aby przedłużyć żywotność drewnianej podłogi lub odświeżyć jej wycieraną powierzchnię, zaleca się przykrywanie jej lakierem. Dowiedzmy się, jaki lakier zakryć drewnianą podłogę i jak to zrobić dobrze. Zawartość jeden. Wybierz lakier do drewnianej podłogi. Wszystkie lakiery dla drewnianej podłogi są podzielone przez rodzaj rozpuszczalnika na wodę i organiczne. Te ostatnie wyróżniają się toksycznością i ostrym zapachem podczas suszenia. W trakcie suszenia składu rozpuszczalnego w wodzie wyłącznie opary wodne z niewielką ilością substancji obecnych w żywicach wychodzą z niego. Z drugiej strony większość lakierów organicznych jest wysoce odporna na naprężenie mechaniczne w ścieraniu i uderzeniach. Według rodzaju używanej żywicy lakiery dla drewnianej podłogi są podzielone w następujący sposób. Ludzki różni się w kategoriach połysku. Dwukropek są wysokie, bliźniaki, półżblossy i błyszczące, matowe i półdumowane. Stopień błyszczącej błyszczącej kompozycji lakieru wynosi osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, więc drewniana podłoga pokryta takim lakierem świeci jak lustro. Substancje półgłębia i półwoda odbijają mniej światła z powierzchni. Wybierając lakier na drewnianą podłogę, należy również wziąć pod uwagę rodzaj pokoju, w którym zostaną przeprowadzone. W łazience i w kuchni wskazane jest użycie związków, które nie boją się marynarki z uretany, uretan alkid i lakiery poliuretanowe dla drewnianej podłogi. W salonie, hali i drewnianych schodach musisz kupić substancje szczególnie odporne na ścieranie. Obejmują one larniste z żywic poliuretanowych oparte na żywicach poliuretanowych. W przypadku pokoju dziecięcego rozpuszczalne w wodzie larnise poliuretanowe i zorganizowane związki poliuretanowe o skróconym okresie ekspozycji, to znaczy, zwalniając toksyny tylko przy stosowaniu i utwardzaniu. Bezpieczne lakiery do lokali dzieci zawierają oznaczenie N siedemdziesiąt jeden kropka trzy na opakowaniu. W kraju wskazane jest stosowanie lakierów w zakresie miarodwych i moczowych, które wyróżniają się wysoką elastycznością i zachowują swoje wysokie właściwości, nawet przy znacznych wahaniach drewna, które są spowodowane zmianami temperatury i wilgotnego reżimu. W przypadku obszarów o wysokim obciążeniu operacyjnym stosowane są lakiery cewki moczowej o działaniu antyślizgowym. dwa. Przygotuj powierzchnię do nakładania lakieru. Jeśli masz nową drewnianą podłogę, to znaczy nigdy wcześniej nie była pokryta lakierem. Nie potrzebuje one wstępnego przetwarzania. Ale jeśli twoja podłoga jest wykonana z miękkiego i elastycznego świerka i sosny, wówczas wstępne przetwarzanie i szlifowanie są obowiązkowe. Nawet w przypadku nowych pięter. Środki przygotowawcze są przeprowadzane w następującej kolejności. trzy. Zmiel drewnianą podłogę przed malowaniem drewnianej podłogi. Lakier należy dobrze wypolerować za pomocą maszyny do szlifowania taśmy, ponieważ na powierzchni mogą pozostać różne nieprawidłowości i odłamki. Wymagane jest również mechaniczne szlifowanie, aby usunąć górną wyblakłą z drewna i nadać jej żywy kolor. Zaleca się, aby działać tak. cztery. Zastosuj podkład przed zakrycie drewnianej podłogi lakierem. Konieczne jest nałożenie nitrolak na powierzchnię drewnianej podłogi. Zastosuj podkład pędzlem, który ma szerokość dziesięć centymetrów i grubość jeden do pięciu centymetrów wzdłuż struktury drzewa. Pamiętaj, aby nie przegapić żadnych obszarów. Podczas korzystania z podkładu należy wziąć pod uwagę następujące punkty. Drewno, które zawiera garbniki, zwłaszcza dębowe, ciemnieje w kontakcie z lakierami poliuretanowymi. Aby temu zapobiec, parkwet pre-oak jest otwarty ze specjalnym odcięciem gleby. Gleba specjalna, ale z innymi nieruchomościami, jest również wymagana do wstępnego przetwarzania niestabilnego drewna bukowego. Przed zakrycie podłogi bukowej lakieru rozpuszczalnym w wodzie należy ją obrubować glebą, która nie przykleja krawędzi blaszek. Egzotyczne drewno należy traktować specjalną glebą przed nałożeniem lakieru, który zneutralizuje olejki eteryczne. Niektóre rasy, Iroko i Lepacho, zawierające inhibitory, substancje, które spowalniają działanie hodowli lakieru, należy traktować, odcinając glebę zaprojektowaną specjalnie dla ciężkich skał. Malowanie drewnianej podłogi odbywa się z lakierem zgodnie z następującymi instrukcjami. sześć. Wyeliminuj błędy malarstwa. Często, stosując lakier na drewnianą podłogę, występuje problem, gdy warstwa nie wyschnie. Może być kilka wyjaśnień.
Pierwszą rzeczą, która przychodzi na myśl, jest nieprawidłowo wybrana. Lakier moczowy lub alkid nie wyschnie na kleszcze, więc temperatura powietrza powinna zostać zwiększona do dwudziestu stopni w pomieszczeniu. Możesz także dodać utwardzkę do lakieru dwuponawowego dla drewnianej podłogi w niewystarczającej ilości, więc przyłożona warstwa. W przypadku niewystarczającego dostępu świeżego powietrza wentylacja należy zwiększyć do pomieszczenia. Na powierzchni drewnianej podłogi mogą pojawiać się białe napływ, co wskazuje, że wilgoć była na świeżo lakierowana. W takim przypadku napływ należy traktować rozpuszczalnikiem, a następnie przeprowadzać powtarzające się lakierowanie. Oczywiście, przed nałożeniem pomieszczenia, rozgrzewaj się i zwiększ temperaturę powierzchni podłogi. Możesz walczyć z oddziałami w małym obszarze z szlifowaniem, ale jeśli obrzęk warstwy lakieru jest obserwowany na całej powierzchni, tylko całkowite szlifowanie substancji pieszczotu uratuje sytuację. Lakier drewnianej podłogi implikuje również taki problem, jak tworzenie bąbelków na jego powierzchni. Aby się tego pozbyć, po nałożeniu następnej warstwy konieczne jest narysowanie końcówki szczotki na planszy, a pozbędziesz się takich bąbelków. siedem. Praca po zastosowaniu lakieru. Po wykonaniu całej pracy przy zakryciu drewnianej podłogi nadszedł czas, aby dokładnie umyć ręce. Aby usunąć lakier z rąk, możesz użyć samego rozpuszczalnika, którego użyłeś do rozcieńczenia lakieru przed rozpoczęciem pracy. Jeśli użyto białego złośliwości, musisz go użyć. Jeśli aceton, wytrzyj ręce acetonem. Pamiętaj, że aceton skóry dłoni koroduje bardziej niż biały duch. Po wcieraniu wszystkich problemowych obszarów wystarczy po prostu umyć ręce za pomocą proszku do mycia. Oczywiście, potem warto zastosować krem, aby nie prześladował cię nieprzyjemny zapach lakieru przez długi okres. Pokój powinien być dobrze wentylowany. Aby przyspieszyć ten proces, możesz użyć palnika gazowego, który pomoże wypalić dostępne pary rozpuszczalników. Wystarczy po prostu spalić parę rozpuszczalnika na jednym końcu pokoju, co znacznie zmniejszy ich całkowitą kwotę. Dlatego warto wiedzieć, jak malować drewnianą podłogę lakierem. Po nałożeniu lakieru na drewnianą podłogę ochronimy ją przed szkodliwymi wpływami zewnętrznymi i zachowamy całe piękno drzewa. Pamiętaj jednak, że jeden lub kilka razy w roku, jeśli lakier traci blask, powinieneś użyć kompozycji do ożywienia starej powłoki. Ta substancja nie wymaga wstępnego szlifowania, ale bardzo dobrze daje podłogę i ukrywa pęknięcia. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, razy dwanaście zero dziewięć, dwa tysiące czternaście anonimowy dobry artykuł. Po raz pierwszy wpadłem na drzewo, zrobiłem wszystko tak, jak jest napisane. Wszystko okazało się świetnie. Dziękuję Ci. zero cztery dziesięć, dwa tysiące szesnaście anonimowy dobry artykuł. Artykuł jest doskonały. Wszystko jest wyraźnie dwadzieścia sześć zero sześć, dwa tysiące siedemnaście anonimowy artykuł jest doskonały. Wszystko jest wyraźnie, jasne i krótkie. Dziękuję Ci. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, razy dwanaście zero dziewięć, dwa tysiące czternaście anonimowy dobry artykuł. Po raz pierwszy wpadłem na drzewo, zrobiłem wszystko tak, jak jest napisane. Wszystko okazało się świetnie. Dziękuję Ci. zero cztery dziesięć, dwa tysiące szesnaście anonimowy dobry artykuł. Artykuł jest doskonały. Wszystko jest wyraźnie dwadzieścia sześć zero sześć, dwa tysiące siedemnaście anonimowy artykuł jest doskonały. Wszystko jest wyraźnie, jasne i krótkie. Dziękuję Ci. Dobry artykuł. Po raz pierwszy wpadłem na drzewo, zrobiłem wszystko tak, jak jest napisane. Wszystko okazało się świetnie. Dziękuję Ci. Dobry artykuł. Artykuł jest doskonały. Wszystko jest wyraźnie, jasne i krótkie. Dziękuję Ci. Informacje kontaktowe. Reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy stron dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.